Rozpoczynamy transmisję odpalania Kelly Kettle, takiego czajnika, którego gotuje się wodę drzewem. Tu jest drzewo. O, wrzucamy patyki, bo chcę odpalić go od początku. Woda jest już nalana. Jest ładna pogoda, nie ma wiatru. Kubek na kawę jest przygotowany, a na końcu tej imprezy, którą tutaj robię, tego happeningu, i będzie pokazanie coś, czego nikt nie wie o tym, że to ja mam. Coś, co kiedyś było świetnością instytucji państwowej. Coś fantastycznego, do czego nie przykładano w tamtym okresie jakiekolwiek rzeczy, nie przykładano wartości. Ja tą wartość przyłożyłem. Już się pali. Już się pali. To są tak zwane rolki od papieru toaletowego. Już się pali, bo wiatru nie ma. Nie zdmuchuje, nie zdmuchuje płomienia z zapałki. Zapałki są suche. Woda jest, będziemy gotować. To jest takie coś, widziałem u Murzynów w Afryce. Wcześniej czegoś takiego nie widziałem. Sprawdziłem w internecie. Okazuje się, że u nas można kupić tylko w sklepach internetowych, bo takiego czegoś u nas nie produkują. Produkują gdzieś. Słychać. Słychać. Idzie dym. Proszę. Ja tutaj nie jestem najważniejszy. Nie jestem do oglądania. Nie jestem playboyem, także bardzo często nie pcham się na, jak to niektórzy by mogli powiedzieć, ekran. Kto chce, to wie, jak wyglądam. Kto nie chce, to nie musi wiedzieć. Ważny jest przekaz, to co przekazuję, to co chcę przekazać wam. Woda się gotuje. Bardzo fajne, darmowe teraz w tym okresie, gdzie nie ma ga- gaz jest, wszystko jest, tylko jest blokowany. Uroczyście wmawiając nam, że brakuje, że zapchała się rura, że gdzieś jest jakaś dziura i takie tam różne rzeczy wymyślają. Pali się piękny ogieniek. Ogień się piękny pali. Przekręcę trochę, bo potrafi wy- wysadzić.
Patyczki, takie patyczki zagotują nam wodę. O. Dwutlenek węgla, który jest bardzo potrzebny naturze, naturze, przyrodzie. Jego więcej nie będzie. Nadmiar dwutlenku węgla będzie powodował deszcz. A nam potrzebny jest deszcz, bo to jest sucho się zrobiło. A? Jak z lokomotywy idzie. I na to można zrobić takie z drutu lub z metalu, gdzie postawi się na przykład patelnię, garnek i można gotować. O, nie można teraz przystawić, bo byśmy przystawili, to by zgasł ogień, bo nie ma odejścia, bo jest wejście tylko tutaj. Zgasł ogień. Zerkniemy. A w międzyczasie wam pokażę coś, co ja ocaliłem przed zniszczeniem, wywiezieniem na złom. Rzecz bardzo wartościową i my, narodowcy, powinniśmy o takich rzeczach pamiętać. Ja pokażę wam pomalutku, pomalutku. Odejdę z kamerą, deczko i proszę bardzo. Proszę się przyjrzeć. Tam się gotuje. Proszę obejrzeć. I co wy myślicie o tym? Ja wiem, że na pewno chcecie jako widzowie wiedzieć. To jest orzeł. Ja wiem, że on tutaj ma te raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz ma te, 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 te. To może nie powinno tego być. Ale jest to orzeł zdjęty z bramy jednostki wojskowej na Kocjana. Rok, nie pamiętam który, dziewięćdziesiąty któryś, w momencie kiedy rozwiązywane były jednostki wojskowe, bo po co nam wojsko M S W, na ulicy Kocjana. To jest z jednostki lotniczej Kocjana. To kazano mi wypier-, znaczy się wywieźć na złom, zniszczyć. Ja to ocaliłem, jest to dość ciężkie, przywiozłem do domu i jest tutaj u mnie cały czas, jest i to tylko ja kultywuję tą pamięć tego orła. Nawet jeśli ten orzeł nie ma korony, nie powinien być tak potraktowany. To tak jakby sztandar. Ciekawe, co oni zrobili ze sztandarem.
Jednostki, bo na pewno taki sztandar był i on gdzieś został, może też został zniszczony. Ja orła ocaliłem. Na ten orzeł patrzyło wielu wjeżdżających ludzi, znanych, nieznanych, bo tam przyjeżdżało do nas bardzo dużo ludzi z M S W, z rządu, wielu, bardzo dużo ludzi. I patrzyli oczami na tego orła. Ja tego orła ocaliłem. Zerkniemy, zobaczymy, co się dzieje z grzaniem wody. Jeszcze nie... O! Widzieliście? W dobrym momencie. W dobrym momencie. Nie powiem, bo mi się w głowie przewraca. Kawy by się napił. Woda gotowana w ten sposób jest sto razy lepsza od tej z gazu. O. Pokażę. Zbliżę, żebyście mogli obaczyć. Tyle zostało. Już jest wypalone. Praktycznie nic nie ma. Ja to pozostawię do ostygnięcia. Jak ostygnie, a może nawet to tak, o tak, o zrobię. O, ostygnie i złożę. Wracamy do naszego orła. Na pewno ma wartość historyczną. Na pewno ma wartość historyczną i najgorsze mnie wkurwia to, że mój telefon się chce wyłączyć i bezczelnie, po chamski sposób informuje mnie, że się nagrzałem i muszę się wyłączyć. A ja bym chciał powiedzieć tak, jak mówi to Aleksander Jabłonowski, a mnie to pierdoli, kupiłem cię, masz zapierdalać i nagrywać dokąd ja chcę. Bo teraz mnie to wkurzyło. Firma Sony, nie kupujcie telefonów Sony. Nie kupujcie, to jest dziadostwo. Ja mam Sony sprzed ponad czterech, cztery i pół roku, jest niezawodne. Nic mu się nie dzieje, pięknie nagrywa i postawiłem na Sony, dlatego że myślałem, że to jest dobra firma. A niestety przez cztery lata spierdolili to, co zyskali. No. Nie kupujcie, nie kupujcie, nie warto. Nie wiem, jaki telefon kupić, powiedzcie mi, który wytrzymuje. osiem minut, osiem minut nagrywania, on mi mówi, że on się wyłączy.
Nie wiem nawet, czy się wyłączył, czy się nie wyłączył. No, po odtworzeniu zobaczę, bo na razie to nagrywam. Proszę popatrzeć na orła. Może ktoś wie, może ktoś zna. Nie podaję numeru jednostki, podaję adres jednostki, gdzie to było, na Kocjana, Kocjana trzy. Tam teraz są sądy. Tak, wypierdzielili, zrobili sądy, pięknie wybudowali, pięknie wyremontowali i tam kurwa największe, za przeproszeniem, yy, którzy byli zerami u nas, to tam podostawali bardzo wysokie stanowiska i nawet nie wiem, czy w ogóle szkoły mają. No tak to jest, tak to wygląda. Dyrektorami pozostawali w tym obiekcie. Miła pogoda, ciepło. Zaglądałem do pszczół. Pszczoły się dobrze mają. Miód jest, ale nie jest tego tak dużo, nie warto, bo to jest ciężko, ciężko pobierać ten miód, to jest nie, skórka za wyprawkę się nie, nie opłaca. Także ostatnie spojrzenie na orła. Orzeł zostaje cały czas u mnie. Na żadne licytacje, na żaden handel go nie, nie, nie przeznaczam. Wartość tego orła jest dlatego taka cenna u mnie, bo znam pochodzenie i wiem, skąd on jest przywieziony, uratowany od zniszczenia. Na koniec proszę o lajki, o komentarze rozsądne, no i subskrypcje. Serdecznie dziękuję. Wiem, powinienem być na Grunwaldzie, ale niestety nawalił mi samochód dość poważnie nagle, znaczy się nic nagle się nie dzieje, to mogło już być wcześniej, tylko ja nie zwróciłem może uwagi albo no, no trudno, nie wiem. Musiałem samochodem jechać jak najszybciej w ogóle z miasta wyjechać, bo ciekł olej dużo, więc nie można w Warszawie stanąć sobie na ulicy, bo jeździ policja, czy wścibscy sąsiedzi potrafią, proszę pana, a u pana to samo, a cieknie. To jeszcze jak przyjdzie sąsiad i powie do w oczy, to jeszcze, jeszcze, ale może być tak, że zadzwoni, powie, wie pan, tam taki stary gruchot stoi, a tam cieknie, to chyba on jest opuszczony, to trzeba go schować, w ogóle to wie pan. Zagrożenie epidemiologiczne, zagrożenie wszelkie, no jakie tylko może być. Może być po prostu, że nie tyle zabiorą samochód, nie scholują, ale może być coś takiego, że po prostu będzie mandat tysiąc pięćset. Przecież oni potrzebują mandatu. Także tym miłym akcentem jeszcze raz żegnam się z Państwem. Do zobaczenia i do usłyszenia najprawdopodobniej w Warszawie już. Postaram się, postaram się, nawet jak nie wyremontuję samochodu, pierwszego września pod ambasadą brytyjską na demonstracji.